Mam przyjemność zaprosić Państwa na kolejną edycję Europejskiego Festiwalu Euroshorts. W tym roku odbywa się dwudziesta trzecia edycja i tradycyjnie już w naszej galerii będą prezentacje. W bieżącym roku festiwalowi Euroshorts towarzyszy niezwykłe wydarzenie, mianowicie konkurs Filmujemy Bielsko-Białą, filmujemy ulicę Bielska Białej. Będzie to dziewięć ulic wybranych, każdy z chętnych może sobie wybrać jedną ulicę i zrobić z tego krótki film. Krótki film, który ma trwać dokładnie dwie minuty. Zastanawialiśmy się jakiś czas, jakie ulice powinny znaleźć, znaleźć się w tym naszym wyborze. Dwie są związane z naszą galerią, z pozycją naszej galerii, ponieważ galeria jest położona przy ulicy Mickiewicza i trzeciego Maja. No więc to są te dwie ulice. Kilka z nich to są ulice takie no, kultowe, ulica Wzgórze, jedenastego listopada, więc wydaje się, że, że to jakby oczywiste. Ale też pozostałe to są ulice, które mają w sobie jakąś magię, ale są już trochę opuszczone, zaniedbane. To jest ulica Akademii Umiejętności, ulica Sempołowskiej, Cieszyńska. Środki, którymi można kręcić, mogą być bardzo różne. Nie, właściwie nie ma ograniczeń. Może być to kamera, może być to aparat, może być to komórka, cokolwiek. Także chcielibyśmy, żeby uczestnicy konkursu starali się tą magię, to coś wydobyć z tych ulic i, i przelać to na, na swój film, no, żeby to był ciekawy film. To jest najważniejsze kryterium. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie zarówno na pokazy festiwalu, jak i do samego konkursu. Będziemy się starali, żeby każdy uczestnik jakąś nagrodę zdobył.